To rekordowa edycja konkursu Uzależnienia XXI wieku. W tym roku wpłynęło aż 450 prac. To o 50 więcej niż w roku ubiegłym. Konkurs ma rangę wojewódzką, więc w gronie uczestników znaleźli się nie tylko mieszkańcy powiatu wejherowskiego, ale też gdańskiego, gdyńskiego, bytowskiego czy kościerskiego.
Co roku zaskakuje nas ilością prac, które na tym konkursie się pojawiają. W tym roku no to już jest rekord, bo 450 prac. Stąd decyzja jurorów, że podzieliliśmy troszeczkę na inne kategorie wiekowe, żeby faktycznie te dzieła sztuki, bo niektóre prace są tak przepiękne, żeby gdzieś zostały zauważone. Nastąpił podział na 4 grupy wiekowe i 4 kategorie, czyli klasy 1-3, jedna grupa, klasy 4-6 szkoły podstawowej, 7-8, no i klasy ponadpodstawowe.
Prace zachwycają kunsztem, jakim wykazało się wielu uczestników przy realizacji, ale też sposobem przedstawienia uzależnień współczesnego świata, a tych, jak się okazuje, zdaniem młodzieży jest coraz więcej.
W dalszym ciągu narkotyki, bardzo dużo uzależnienia od alkoholu i to pokazane są prace już jako skutek. Nawet pokazane są kobiety brzemienne, które sięgają czy też po papierosy, czy po alkohol i co za tym idzie, wiele również dopalaczy, konsekwencje. Oczywiście plaga XXI wieku w szkołach, fonoholizm, czyli uzależnienie od telefonów, infoholizm, od internetu i temu tematowi bardzo wiele prac zostało poświęconych.
Wręczenie nagród poprzedzone było wykładem pod tytułem Kłęby, kłębuszek, buch, czyli złudzenia e-papierosów, które poprowadził psycholog, terapeuta Paweł Brzeziński. Nie zabrakło też muzycznych niespodzianek. Wystąpiła Zosia Tartas, a później Aleksandra Hutnik z Tymoteuszem Żywickim. W trakcie gali finałowej goście mogli podziwiać wystawę prac konkursowych.